W sklepach znajdziemy wiele podobnych produktów różniących się ceną, ale i jakością. Przeprowadziliśmy więc tak zwany ślepy test i poprosiliśmy grupę osób o wybranie tego produktu, który według nich jest najlepszy. Dzisiejsi bohaterowie odcinka to mała ciekawostka kulinarna. Brytyjski sąd orzekł, że z uwagi na swój nietypowy kształt i to, że robione są z ciasta, powinno nazywać się je herbatnikami, a nie chipsami. Mowa oczywiście o popularnych Pringlesach. Dziś porównamy biedronkowe Top Chipsy z ich droższymi braćmi. Które z nich okażą się lepsze? No lecimy. Papryczka, chrupiące, mocno doprawione, Kurde, całkiem spoko. Dwójeczka. Mm, tak samo kruche, troszkę jakby mniej przyprawy, ale to też nie jest złe. Ale jakbym miał zjeść większą ilość, to wybrałbym dwójkę. Mm, czuć tu olej. No dobre. Fajne jest to, że kupując takie chipsy, masz po opakowaniu chipsy, a nie chipsy plus 70% objętości opakowania powietrza. No ale podejdźmy do numerku 2. Bardzo słabo czuć olej. Kształt jest piękny. Wybieram dwójkę. Spróbujemy. Mmm, dobra. To ja idę do domu, nie? Teraz dwójeczka. Tego tak nie będzie, nie? Mmm, te są bardziej paprykowe. To jest tak, że gdzie gdzieniegdzie czuć ten smak papryki, a gdzieniegdzie po prostu jest suchy chips. Te są o wiele lepsze. No i to jest mój faworyt. I co, patrząc po wyglądzie, dwójeczka wygląda zdecydowanie lepiej. Jest jaśniejsza. No, ja spróbujmy. Bardzo słone, twardawe takie. No i dwójeczka. No i mi się wszystko potwierdziło. Dwójeczka jest to 100% Pringles paprykowy. Biją po prostu jedynkę w każdym możliwym całości. Ty zacznij może od tych, ja zacznę od tych. Dobra. Są fajnie chrupiące, ale cholernie mocno przyprawione. I też taką sztuczną przyprawą. Te są mało słone. No i oprócz tego, że właśnie nie jest w ogóle słony, to jest całkiem w porządku. Słabszy smak. Tamte I... są lepsze. Ale jeśli miałbym wybierać pod kątem smaku, to wybrałbym te. Też bym wybrał te drugie. Ładne te chipsy. Takich chyba nie jadam. Ale dobre. Chyba paprykowe. No dobre kurde. Numer dwa. Przezroczyste jakie bardziej. No. Też dobra, Ale mniej dobre. Także numer jeden zdecydowanie wygrywa. Delikatnie przyprawione. Delikatnie słone. W ogóle są bardzo delikatne. Nie mają jakiegoś takiego wyrazistego, męczącego smaku. Teraz zobaczymy dwójeczka. Fajnie chrupią. Ale jedynka chyba była bardziej chrupiąca. Jedynka jest łagodniejsza, dwójka jest jakby lekko pikantna. Smakują mi i jedne, i drugie, ale jakbym miała wybrać jedne, to chyba wybrałabym jedynkę. Młody, startujemy. Lubimy chipsy, nie? Tak. Nie będę zdradzał. Czym ci pachnie? No czuję cebulę i sól. Cebulowy? Nie wiem, może słoneczniki i cebula. A te już wyglądają lepiej. Jakoś tak bardziej przypieczone. Ale ten jest najbardziej ostry. Czuję ten smak, ale więcej cebuli niż wtedy. A papryka? Ja nie chcę papryki. Ale naprawdę cebulą ciągnąłem. Masz rację. Mm -hmm. No bardzo dobre. Mm -hmm. Gdyby było mniej ostre, to byśmy zjadli całą całe Trzy, cztery ry Całkiem normalny smak. Czuć po prostu, że to, że to papryka. Tu jest smak trochę bardziej intensywny. Do tego chce się wracać. Tutaj jest takie że można zjeść, ale się pójdzie dalej. Wybieram dwójkę zdecydowanie. To co? Jedyneczka. Dobre, bardzo chrupkie, sprężyste. Te takie bardziej mają pomarańczowy kolor, takie wyglądają na inaczej przyprawione. Te są bardziej mączne. Nie są takie chrupkie jak te, dlatego wybieram te. Spróbujmy. Kurczę, dziwne jakieś. Nie spróbujmy dwojeczkę. Dwójka wygląda dużo bardziej zachęcająco, ale jak macie w marketach takie Przyprawy. Już gotowa papryka, którą musicie sobie dodać do dań, to ten chips smakuje dokładnie tak, jakby był obtoczony w tej przyprawie. Ale pod względem smaku zdecydowanie wybieram numer jeden. Cheers. Cheers. Ty, a jak zupka chińska pachnie. No, dokładnie, takie skojarzenie paprykowe chyba. Smaczne, po prostu smaczne chipsy. Dla mnie są jak zupka chińska. Zobaczymy to, zobaczymy teraz, czy... jak Nie czuję zapachu i są kruche bardziej. Tych bym zjadł więcej. Którego wybierasz? Te. Ja zdecydowanie. Pójdę za sercem, a nie tym razem za rozumem. Wybieram numer jeden. Nie zdecydowanie jedynka. Wygląda jakby miała, tak więcej przypraw skompresowanych na sobie. Pachnie jak kostka rosołowa. <grym> o ja, zdecydowanie nie jest to mój ulubiony smak chipsów. No, zobaczmy te grubasy. To tu jemy, nie? Czekaj no. Chips to chips. No nie. Słony jest, na pewno, Aha. Pachnie tak jak frytki na nartach. Paprykowe mogłyby być lepsze i y y nie są takie wyraziste. Są chrupkie, są dobre. Mi się nie podoba, że widać tą przyprawę. Dawaj, do dwójki przechodzimy. Nierówno jest położona przyprawa. To pachnie jak stare frytki. Pachnie jak stajnia. <laughs> to smakuje jak te przyprawa do zupek chińskich. Mhm. Tak to w proszku, nie? Mhm. Totalnie. Dwójeczka. Dwójeczka, no. Wyczuwasz taki smak pomidora i papryki? Pyszne. Mają to, co powinny mieć chipsy. Jedziemy z numerem 2. Kolor bardziej wyrazisty. My czuć na nich przyprawy. Moim faworytem chipsy z numerem dwa. To wygląda porządniej, bo ma więcej przypraw na sobie. Pachną tak samo olejem. Intensywny smak papryki, tu wyczuwam. Całkiem dobre. Te już nie smakują tak intensywnie, ale te mi chyba bardziej smakują przez to, że nie są takie intensywne. To numer dwa. Jedynka. Nie są to chipsy takie z ziemniaka, nazwijmy to. Jakieś pulpy to jest chyba cholera wie co. Niesmaczne. Nie porwały mnie. Długa jest bardziej słona. Jedynka jest moim faworytem. Ale ładnie pachnie ta jedynka. A, kukurydzianą paprykę wyczuwam. I spróbujmy tą jedynkę. Bardzo chrupkie, ale nie wiem, jakiego smaku jakiegoś mega nie poczułem, ale to dobrze. No, Bo to nie musi kopać od razu po jednym chrupku, kurde, żeby nas zgwałcił ten smak, no. Co ciekawe, od tyłu tak nie pachną. Dobra, numer dwa. Ale zapach jest taki sztuczny. Sprawdźmy smak. No tutaj czuć tą ostrotę od razu. Bo czuję jak mi się wargę tam w żyna. Twardsze są. I taka grubsze może ciupkę. Wybieram numer jeden. No to jedynka. Tak wezmę ze środka. Ale jest! Taka woń wyczuwalna mocno. O, ja wiem, że to nie jest prawdziwy ziemniak, tylko pewnie jakaś ta mączka czy coś, bo ma taki nienat nienaturalny kształt. Ale dobre. No dobra, i ze środka teraz dwójkę. Wiecie co? Dwójka też ma dużo przypraw, ale one są tak fajnie stonowane. Przy jedynce tu przyprawy ci tak atakują i kopią po twarzy, a dwójka robi to samo, ale tak delikatnie, że dziękujesz za tego kopa. Dlatego wybieram dwójkę. Spróbujemy? Czy są pikantne, czy tylko mi się tak wydaje? Bardzo dobre. Co my tu mamy jeszcze? Te są chyba bardziej pikantne, bo więcej widzę papryczki, tym mniej pikantne, nawet w ogóle nie pikantne. O, te chyba znacznie lepsze, bo są troszeczkę cieńsze, bardziej takie delikatne. Ja bym stawiała na dwójeczka. Pora podliczyć głosy i zakończyć potyczkę. Okazuje się, że zdecydowaną przewagę uzyskały oryginalne Pringlesy, pozostawiając w tyle tańszy odpowiednik. Najpopularniejsze z nich to są Pringlesy. No i właśnie tutaj też są Pringlesy, a drugie to jest podróbka dyskontowa. Jesteś w stanie powiedzieć, te że to które? To są Pringlesy. Te drugie. No. Ostatecznie. Ostatecznie, to moje ostatnie słowo. No to raz, jedynka to są Top Chipsy z biedronki, a dwójka to są Pringlesy. Ha, wiedziałam. Jedno z nich to jest oryginalne Pringles, a drugie z nich to są podróbki dyskontowe. Jak myślisz, które to które i dlaczego? Uważam, że jedynki. Jedynka to że są Pringlesy, te standardowe, prawdziwe. A dwójka to są podróbki. To niestety muszę ciebie tutaj zdziwić, ale jedynka to są top chipsy z Biedronki, a dwójka to są Pringles. No co ty kurde mi tu gada! Ja, jak mówcy chce. Ja pierdzielę, Biedrona się bardziej postarała, no... Ale jajka, no dobrze, no szanuję. Musi się wydaje, że to są Pringles. No no. No i racja, jedynka to top chipsy z Biedronki. A... That's that my boy! No, i jedne z nich to są oryginalne Pringlesy, a drugie to jest ich podróżka. No, to są. Podróbka. Które, to są. No to są Pringlesy, a to są. Ze... To. Pringle, no. <gry> a wam, która tuba z przekąskami zasmakowałaby bardziej? Piszcie w komentarzach, czy wolicie kultowe Pringlesy, czy ich tańszy zamiennik. Nie zapomnijcie podzielić się tym filmem ze znajomymi, aby i oni mogli wybrać swój ulubiony smak.